Dzień dobry szanownemu Państwu. Jak zapewne szanowni Państwo wiedzą, golonka wieprzowa Narodowym Skarbem Polski. Nie wiem, czy szanowni Państwo się ze mną zgodzą. Proszę o odpowiedź na ten temat w komentarzach. I chociaż te golonki, które ja nabyłem, były przeznaczone na bardziej tradycyjny golonkowy wyrób, to ten, który wyszedł na samym końcu z szynkowaru, moim zdaniem też jest interesującym wyrobem. Sądzę, że jest to jasne i oczywiste dla szanownych Państwa, że te dwie piękne, prześliczne i przecudownej urody goloneczki kupiłem, żeby je spożyć w sposób bardziej tradycyjny. Tym bardziej, że zanim je kupiłem, to zbliżał się długi weekend, więc myślałem, że je no, ugotuję, upiekę i z chrzanikiem, z musztardką, pod piwko. No ale niestety nie było mi dane, nie udało się. Postanowiłem więc, że muszę je szybko wykorzystać, żeby ich, żebym ich nie musiał mrozić. Pomyślałem, że wykorzystam je po prostu jako wędlinę, jako dodatek do kanapek i wykorzystam do tego szynkowar. Ponieważ ja mam szynkowar, ten, który jest nazywany jako półtora kilogramowy, do niego mieści się około kilogram, kilogram dwieście wsadu, więc musiałem powykrawać to mięsko dosyć dokładnie, bo jak mówiłem, były to golonka przecudnej urody. Z ogromną jednak przykrością muszę stwierdzić, że te dwie piękne golonki nie weszły do szynkowara na raz, mimo tego, że wykorzystałem całą powierzchnię tej tuby szynkowara, to znaczy nie używałem tym razem sprężyny i docisku. Chciałem również sprawdzić, jak będzie smakować, albo inaczej, jak będzie zwarta ta wędlinka, kiedy nie wykorzystam siły nacisku sprężyny, kiedy te soki nie będą wypływały w trakcie parzenia. Do golonki wykorzystałem sól peklową w ilości osiemnaście gramów na kilogram mięsa. Tutaj było prawie półtora kilograma mięsa. Użyłem również kolorowego pieprzu w całości, nie używałem pieprzu mielonego. Pomyślałem, że ten pieprz przez dobę, kiedy ten Kiedy to mięsko będzie się marynowało razem z tą solą, razem z tym pieprzem, ta pieprzność przyprawy również do mięsa przejdzie. Nie myliłem się. Poza tym te ziarna pieprzu również dodają dodatkowej tekstury, dodają również ekstra wyglądu. W tym zestawie był pieprz biały, pieprz zielony, pieprz czarny i pieprz czerwony, więc przy przykrojeniu tej wędlinki na cienkie plasterki te ziarenka pieprzu również ładnie wyglądają. Zdaję sobie sprawę, że wykrawanie mięsa z golonki nie jest czymś, co może przysporzyć temu rodzajowi mięsa jakichś dodatkowych fanów przy tym rodzaju przygotowywania go. Natomiast wydaje mi się, że nie wymaga jakiegoś, jakichś dodatkowych zabiegów, jakiejś mega mozolnej pracy do tego, żeby Dobrze to mięsko wykroić. Ja pozbyłem się skóry, pozbyłem się tego zewnętrznego tłuszczu, ale ten tłuszczyk, który jest w środku, zostawiłem po to, żeby był nośnikiem smaku, po to, żeby również tej marmurkowatości dostarczał przy przekrojonej wędlince. Oczywiście usunąłem wszystkie ścięgna, te, które byłem w stanie zobaczyć, co akurat przy krojeniu golonek nie jest niczym niezwykłym ani niczym trudnym, bo te ścięgna po prostu widać od razu, kiedy się je wykrawa. Do całego zabiegu jest potrzebny po prostu bardzo ostry nóż, przy czym ten nóż, którego, z którego ja korzystałem, bardzo ostry nie był, no więc w sumie wystarczy średnio naostrzony nóż. Tak czy inaczej mięsko zostało wykrojone z kości, pozbyłem się skóry, to wszystko zostało wrzucone do zamrażarki i zostanie przy jakiejś innej produkcji wykorzystane. Półtora kilograma mięsa, osiemnaście gramów soli peklującej na kilogram mięsa, do tego dwie płaskie łyżki kolorowego pieprzu. Mięso zostało zmielone na szarpaku po to, żeby były grubsze części tego mięsa, tylko jednokrotnie, po czym po dodaniu soli i po dodaniu pieprzu wylądowało na dwanaście godzin do lodówki pod przykryciem. Później przy użyciu worka separacyjnego, worka do szynkowaru, zostało do szynkowaru zapakowane, ubite tłuczkiem. To nie jest tłuczek, to jest taki rozcierak. Kiedyś tego używało się do robienia ciasta, takiego tłuczka. W tej chwili ja go właśnie częściej używam do tego, żeby aplikować mięso do szynkowara, ubijać, po to, żeby usunąć powietrze z wnętrza mięsa, z wnętrza tej wędliny, żeby nie zostawały później po parzeniu takie dziurki. Mięso, kiedy zostało już zaaplikowane do tego woreczka i do szynkowaru, nie było przytrzymywane sprężyną. Włożyłem je do zimnej wody. Wodę grzałem maks do osiemdziesięciu stopni. Starałem się jednak tą wodę, temperaturę wody utrzymać pomiędzy osiemdziesiąt a siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza, czyli przez dwie i pół godziny, bo tyle spędziła ta golonka w szynkowarze, pomiędzy siedemdziesiąt pięć a osiemdziesiąt stopni Celsjusza temperaturę utrzymywałem. Ja używam do parzenia praktycznie wyłącznie płyty indukcyjnej, dlatego że jest mi łatwiej utrzymać tą temperaturę, zadaną temperaturę po parzeniu, ponieważ część tego osocza wypłynęło na zewnątrz szynkowaru, bo przypominam, że on był praktycznie porancik na full był zapełniony. Wrzuciłem pod zimną wodę szynkowar tylko po to, żeby opłukać go. Później wylądował na werandzie po to, żeby ostygł i następnie na dwanaście godzin wylądował w lodówce. I po dwunastu godzinach wygląda tak. Kolor odpowiedni, faktura odpowiednia, tekstura również odpowiednia. Nie jest to mięsko gumowe, nie jest to mięso zbyt twarde, zbyt zbite. Spodziewałem się, że będzie bardziej luźne, przez to, że nie używałem docisku razem ze sprężyną. Okazuje się jednak, że sama ta czapa pokrywa też dała radę. Mięso w czasie parzenia lekko poszerzyło swoją objętość.
Natomiast worek nie pozwalał na to, żeby zbyt dużo tego, tej galaretki wypłynęło na zewnątrz, a ta czapka, ta pokrywa przytrzymywała mięso na swoim miejscu. Jak widać, samo wyciągnięcie mięsa z szynkowaru przysparza nieco trudności mimo zastosowania worka, natomiast z pomocą zawsze przyjdzie pałeczka, chińska pałeczka. Ja bardzo często używam albo takiej drewnianej, albo metalowej po to, żeby powietrze dostało się do dna szynkowaru, no i później już to mięsko wychodzi bardzo ładnie. Smakuje obłędnie. Myślę, że również obłędnie smakowałaby ta golonka, gdybym ją, gdybym ją zrobił na przykład w piwie z chrzanem i z musztardą, ale tutaj w formie dodatku do kanapki, albo może kanapka mogłaby być dodatkiem do tej golonki. Razem z chrzanem smakuje bardzo dobrze. Polecam szanownym Państwu, nawet nie tylko wtedy, kiedy, tak jak u mnie, zdarzy się Wam, że zaplanujecie wykorzystanie takiej golonki zupełnie inaczej, a później po prostu musicie ją szybko wykorzystać. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć!